No, żeż ty.
A ja to nie szkoda?
O, żeż ty!
Coś odpadło.
Ktoś tu ze zgubioną tą jeździ, paką.
No ale...
Ale tylko, tylko na tylny napęd jest.
Radzi se. No właśnie.
Wiesz, co się spieprzy teraz? Mechanizm ten... Yy...
Mm.
Czy tam? Nie, nie,
I co, rozpiął się?
Nie, to nie ma.
Ja tą elektronikę to tu trzeba pozmieniać.
No.
Jedno co mnie irytuje, to jest nerwoboj jego przy zakręcie.
Trochę roboty z tym Abramsem będzie, ale wygląda fajnie.
Teraz, teraz jedynie po prostu kwestia jest opracowania.